Drodzy moi, lecimy za chwil kilka z wyzwaniem Przebudzenie Mocy. Trzeci dzień, dzisiaj budzimy moc emocji. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy się zajmować tym, co robić, żeby emocji nie tłumić, jak działać, żeby emocje wykorzystać. Powiemy sobie w ogóle, czym są emocje i jaką niosą dla nas informację, ponieważ każda emocja to informacja. Zajmiemy się czterema podstawowymi emocjami. Jest podstawowych wyróżnionych siedem, ale będziemy mówić o czterech, bo nie ma niestety na dwugodzinnych warsztatach tyle czasu, żeby opowiedzieć o wszystkim, ale każdy, kto dzisiaj będzie uczestniczył w webinarze, będzie miał też możliwość dołączyć do kompleksowego programu rozwojowego, jakim jest Holistic Life Strategy, także zapraszam Ciebie serdecznie. Co jeszcze będzie? Powiemy sobie też o tym, jak emocje mogą wpłynąć na produktywność i w jaki sposób one mogą tą produktywność podnieść. Większość osób uważa, że emocje są B, szczególnie w biznesie, że nie należy się nimi kierować, że najlepiej w ogóle udawać, że ich nie ma. Wtedy będziemy najbezpieczniejsi i będziemy odnosić najwięcej sukcesów. Oczywiście można iść tą drogą, tylko bardzo często później trzeba ponosić konsekwencje tego wyboru. Jakie to są konsekwencje? No, nierzadko problemy zdrowotne, problemy z relacjami, a w konsekwencji problemy z finansami. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że nieprzepracowane emocje, emocje, których, które tłumimy, których udajemy, że nie ma, które uważamy, że nie istnieją, nie dopuszczamy ich do siebie, to tak naprawdę <laughs> nie, nie istnieją, tylko kumulują się w naszym organizmie, kumulują się w naszym ciele i później powodują różne choroby. Mówi o tym cała dziedzina nauki, która się zajmuje totalną biologią, a, czyli źródłem naszych chorób, tym psychosomatycznym. Mówi o tym też medycyna chińska. Dlatego naucz się ogarniać swoje emocje. Naucz się ogarniać swoje emocje i wykorzystywać moc tych emocji po to, żeby być skuteczniejszym w swoim działaniu, po to, żeby budować lepsze relacje, po to, żeby umieć się zaj- zająć sobą, zaopiekować sobą, po to, żeby, żeby mieć też większą skuteczność choćby w biznesie i w działaniach zawodowych. Także zapraszam, jeszcze są wolne miejsca. Wskakuj. Do zobaczenia. Cześć.